Hej, jesteśmy na urodzinach u Lenki. Lenka skończyła osiem lat i za chwilę nam pokaże, jakie dostała prezenty. Także zobaczcie. Wow, tyle mamy prezentów fantastycznych. Lenka, pokażemy, co dostałaś? Dobra, co my tu? Wow, piękne. Fantastyczne. To jakaś koperta z życzeniami, to nie będziemy jej pokazywać, no nie? Koperty z życzeniami. Tu masz kolejną torbę. Co ty tam masz? Pokaż, co to się dostaje na ósme urodziny. Piękne koraliki. I tam jest jakiś, słuchaj, jeszcze kalendarz.
Nie ten kalendarz.
Nie, to co to? Co to jest w ogóle? Super! Mm, możesz tutaj robić różne kreacje. Pięknie. Zobacz, jaka piękna kolejna paczka. Co tam w tej kolejnej paczce mamy? Co to jest? Wow! To możesz znowu sobie coś artystycznego pewnie robić, no nie? Super. I tam jakieś poukrywane sekrety. Ileż tego jest?
Jest.
Piórnik taki piękny. I zobacz, jejku, i tu jak jest super. Ale ktoś się postarał. Piękny. Kolejny prezent. Co tam kolejny prezent ukrywa? Jejku, jakie piękne. Pokaż. Słuchaj, to możesz sobie właściwie robić makijaż.
Właśnie marzyłam.
No, marzyłaś o tym? Super. I też tam masz życzenia. Zobaczcie tutaj, jakie piękne mamy kwiaty.
Długopisik.
Super.
Długopisik jest.
Długopis, pokaż długopis. Piękne, zobaczcie, kwiaty, mniam, mniam.
<laughs> Żelko kwiatki.
I coś tam się jeszcze ukrywa fantastycznego.
Żelko kwiatki.
Co tu jest? Znowu chyba wiedzą, że ty lubisz robić jakieś fajne dekoracje, kryształki.
To kryształki prawdziwe.
Co jeszcze jest?
To jest kryształka.
O, kolejna kopertka z życzeniami. I tu jeszcze masz jakieś jajka do malowania.
Kule do kąpieli.
Kule do kąpieli. I zobaczcie, tutaj są jeszcze piękne pieski.
Do malowania pieska i
Piękne naklejki. Super. Tu kolejny mamy prezent i w tym mamy znowu jakieś tutaj... O, księżniczka Zosia. Kiedyś oglądałam księżniczkę Zosię. O, taka rurka śmieszna. I co tam się jeszcze ukrywa? Pokaż. Uuu, żelibeli. I tu jeszcze, co to jest?
tu malowanie kota.
Też, a, to jest super, to są takie brylanciki. Co możesz robić? Jeszcze tam coś mamy, coś tutaj mamy. A, kopertka, o jak patrz, jak pięknie, z życzeniami, ale schowamy, żeby tutaj nikt nie przeczytał życzeń.
Wzóradzień.
A, Milka Secret Box się tam ukrywa. Tu mamy Milka Secret Box, czekoladki.
Grę.
Trzy po trzy też mamy grę i czekoladki, jakaś fajna książka.
Grę i czekoladę.
Mm, mój dziennik i kropka. Jezu, ile ty masz tych prezentów, pokaż.
Takie stronki.
Tu następne.
Też czekolada.
Mhm. I czekoladka. I tu jeszcze mamy coś, rewelacja, pokaż. Zobacz, znowu masz piękne brylanciki chyba do uzupełnienia.
To jest pies.
O, co tu też będziesz mogła zrobić?
Konie. To jest wino.
Ej, to ty takie artystyczne różne masz prezenty, to chyba lubisz. Tam jest jakaś jeszcze kula do kąpieli.
Jeszcze brylanciki i do, do rysowania po twarzy.
Co tutaj mamy? Projektuj i baw się. Też fajne. A, ci goście to ciebie chyba znają. Zobaczcie, tutaj mamy kronika robota. I żelki, i żelki, śmiej żelki. W następnym prezencie coś ukrywa. Jakiś kotek, widzę jakiegoś kotka.
To mój.
Mmm, ale rewelacja, słuchajcie.
I ten długopis jest taki, ten długopis jest taki, że jak się
I czekolada, no.
No ja mam takie coś.
go coś namaluje, to potem to się podświetla.
I tu mamy jeszcze, patrz.
No. Takie co nie widać.
O!
Od Laury.
Czy to jest, słuchaj, Barbie?
Hmm, tak, to jest bardzo. Lena.
No.
Dina. Pa i dziękuję za zaproszenie.
We Family.
Ups, i kubek jakiś masz fantastyczny.
Kubek. Od siebie.
Patrz, z, z kotkiem.
Ode mnie to jest. Okay. I takie do rysowania.
To przyjaciółka chyba, co? Do rysowania i jeszcze tu mamy, co to jakaś fajna quiz jakiś.
I taka gra. Quiz. Geografia.
Quiz z geografii.
Miał być angielski, tylko tak się pomylił, nie było kodu, to wziął inny i ten.
Super. No to słuchajcie, takie piękne prezenciki mamy.
I wziął.
W takim razie chyba dziewczyny są zadowolone, a zwłaszcza Lenka. Także do zobaczenia. Pa!